Najnowszy raport K P M G to dla polskiego biznesu prawdziwy zimny prysznic. Wskaźnik strategii cyfryzacji w sektorze M Ś P spadł do dwa przecinek dziewięć na dziesięć punktów, co jest najgorszym wynikiem w historii. Co to oznacza? Wiele firm działa po omacku, inwestując w technologie bez spójnej wizji, a to przypomina budowanie domu bez fundamentów. Dobrze wdrożone E R P to nie kolejny program, to centralny układ nerwowy, który porządkuje chaos w Twojej firmie. Zadajcie sobie pytanie, czy w Waszej firmie jest plan, czy tylko gasicie pożary? Zapraszam do rozmowy w komentarzach lub do bezpośredniego kontaktu, czy telefonicznego, czy mailowego, czy napiszcie do mnie na LinkedIn. Jestem do Waszej dyspozycji.